Witam wszystkich serdecznie z tej strony Corle i po ponad miesiącu przerwy od Wiedźmina zapraszam z powrotem na wyspy Skellige. Tak, zostało nam tylko 10 dni do premiery takiego dość dużego dodatku do gry, dlatego warto będzie sobie przypomnieć, o co tu chodzi, przynajmniej w kilku odcinkach, nim rozegramy tamtą nową przygodę. Okej, a na początek coś do czytania. Dawno nie czytałem, tym bardziej, że muszę trochę rozruszać gardło, bo miałem 2 dni przerwy, więc trochę mi tego brakuje. Barani łeb kupię. Ma kto barani łeb na zbyciu? Przynęty na łowienie węgorzy mi trzeba. Floki, okej, nie mam, ale i tak zabiorę. Tak po złośliwości. Decyzja Rady Starszych. A Rada Starszych zasądziła, co następuje. Jeśli kto za opłatą wypożyczy klacz, a klacz się oźrebi, źrebak przypada właścicielowi klaczy, ale ten, u którego konie na ony czas był, ma prawo pół kanki mleka brać tak długo, jak klacz karmić będzie. No ciekawy problem, ale rzeczywiście coś w tym jest. Skald przyjmie ucznia. Chłopaka, co ma dobre ucho i płuca mocne, do gry na dudach przyuczę. Okej, to chyba też nie była misja, chyba że mielibyśmy się nauczyć takiej gry. Idźcie się chędożyć gdzie indziej. Parka, która co noc się w mojej stodole chędoży, niech sobie lepiej nowe miejsce do ksiutów znajdzie. Dość mam już tych hałasów, następnym razem biczem przegonię. A może oni lubią bicze i te sprawy, dlatego tak tych jeszcze zachęci taka wiadomość. No dobra, dalej nie ma żadnych zadań. Starzec chętny do wyprawy. Synkowie, 80 lat już po ziemi chodzę, ręka słabnie, nogi drżą, boję się, że przyjdzie mi w łożu haniebnie zemrzeć. Weźcie mnie na wyprawę, dajcie mi godnie ze światem się pożegnać. Wiosłować jeszcze mogę, jeśli fala niska. Srebro mam, swoją działkę kosztów przyszykowania łodzi pokryję. Okej, to zabiorę cię chętnie. Uwaga na mojego czarnego barana, bo każdego, kto się tyłem do niego obróci, w żyć tryka z mocą okrutną. Zabierzemy, może kogoś tryknie. Niestety,
Powiedzcie no, chłopcy, gdzie tym razem płyniecie?
nic nam nie wyszło nowego.
Na Kera. Sebald był tam futra sprzedać i
Czy też nic nie doszło nam nowego, ale widziałem, że tu ktoś miał jakąś misję, być może ciekawą dla nas. Pogadajmy.
Co to za propozycja? Jakieś zlecenie?
Mógłbym mieć, gdybyś chciał ze mną współpracować.
Zwykle pracuję sam.
Tym razem opłaciłoby ci się zrobić wyjątek. Poza tym rzadko nadarza się okazja pracy z najsłynniejszym łowcą nagród na północ od Jarugi, z samym Jango Frettem.
To nie dla mnie, nie, pociągnijmy ten temat dalej.
I do czego słynnemu Jango Frettowi potrzebny jest Wiedźmin?
Domyślam się, że sporo podróżujesz. Może natknąłeś się gdzieś na niejakich braci Grossbart.
Polujesz na nich?
Tak, niezłe z nich gnidy. Jest ich trzech, a wszyscy mają na koncie po kilka gwałtów i zabójstw. Ostatnio nawet jakiś grób rozkopali. Łatwo ich rozpoznać, bo noszą żółte kapelusze. Na sam ich widok wszyscy zamykają się w domach. Co oczywiście niewiele zmienia, bo podpalać też lubią.
Nie, nie spotkałem ich.
Gdybyś na nich trafił, uważaj. Często już na dzień dobry wbijają człowiekowi nóż w brzuch.
Nie sądzę, żeby próbowali tego z Wiedźminem.
Z nimi nic nie wiadomo. No nic, ruszam niedługo na południe. Tam ich jeszcze nie szukałem. Bywaj, może się jeszcze kiedyś spotkamy.
Co nam się zrobiło filmowo? Smutna historia. Dobra. Śledzimy tę historię. Co prawda czeka nas długa podróż, więc może skoczmy tutaj. I gdzie oni nas chcą przenieść? Na północ, że na południe rusza. O! Okej, a my to nie byliśmy czasem. <laughs> Być może już się z nimi wcześniej spotkaliśmy. Zbierz składniki. Rogatek nam pod nogami urósł. No i teraz pytanie. Chyba mam na zewnątrz szukać, czy w tej jaskini? Zobaczmy, jak to wygląda na mapie. A wejdziemy do jaskini, mam nadzieję. Zaraz się dowiemy, czy to tu na pewno. Czy nie powinienem gdzieś jednak w innym miejscu szukać. Chociaż nie, wydaje się, że ta jaskinia może być całkiem spoko. No i właśnie, muszę sobie przypomnieć takie motywy, jak chociażby rozpalanie pochodni, bo pewnie przyda nam się to niebawem w naszej dodatkowej rozgrywce. 10 godzin chyba tam twórcy przygotowali.
Znowu się spotykamy. To jak? Zmieniłeś zdanie? Zapolujemy razem na braci Grossbart? Dla ciebie to będzie łatwy grosz.
Jak grosz, no to możemy polować.
Zgoda, możemy ich poszukać razem.
Świetnie. W takim razie chodźmy. Trafiłem na ich ślad, powinni być niedaleko.
Mam nadzieję, że mówi prawdę o tych braciach, a nie jest to jakaś podpucha, żeby sobie po prostu kogoś tam ubić. No to prowadź. Chyba że chcesz ze mną jeszcze pogadać tutaj. Dobra, to ty sobie biegnij, a ja sobie pozbieram jakieś czaszki.
Wiedźmin, tak?
Tak, dokładnie. Coś jeszcze masz? To o!
Wyskakuj ze wszystkiego! Dalej, dalej!
No dobra, bracia. Rzeczywiście to może być łatwy grosz, ale widzę, że nasz kumpel jak raz oberwał, no to trochę mu się mocniej tam dostało.
Podoba mi się, jak bije.
I piękne, finish him. To tak nadrabiamy Mortal Kombat przy okazji.
Nieźle nam poszło. Może przez jakiś czas popracujemy razem. Wydaje mi się, że masz talent do tej roboty.
Raz wystarczy. Bywaj.
Zdecydowanie szybko poszło, tylko coś tu ciemno mamy. No 50 koron za taką robotę to słaba zapłata. Ale za to mamy ulepszoną zbroję wiedźmińskiego cechu niedźwiedzia. No właśnie, bo jak odpalimy dodatek, to nie obraziłbym się, Gdyby, no już tam wtedy ubrać jakieś właśnie ciekawe stroje jakiegoś cechu wiedźmińskiego. Zobaczymy którego. Wolałbym jakiś lżejszy typu kota, ale zobaczymy, może przypadnie nam jednak niedźwiedź. Chyba że macie propozycję co do tego, który jest najładniejszy. Okej, no dobra, w takim razie przeniesiemy się jeszcze do jakiejś miejscowości. O, kanapka przyda się na później. I przeskoczymy może tutaj. Widzę, że jeszcze znacznik nie odkryta, jakaś misja się kryje, więc lecimy w to miejsce. Okej, przy okazji naszej szybkiej podróży, gdzieś tutaj na mapie, zaraz pokażę. O, trochę w inne miejsce się przeniosłem, tam nie mieliśmy znacznika, ale postanowiłem wskoczyć do jakiejś starej chaty, do której okazuje się, że możemy wejść i gdzie się kryje coś prawdopodobnie ciekawego. Za moment zobaczymy. Tu jest jakaś kartka, ale tutaj też jest jakaś skrzynia. Zapiski karczmarza. Ale nas ten cech wiedźmiński szkoły niedźwiedzia tutaj, kurczę, atakuje z każdej strony. No fajnie. Ale mamy schemat. Bardziej interesuje mnie ten list. List gończy wystawiony za Wiedźminem. Prawie takim jak my. Okej, przejdźmy do naszego ekwipunku i zobaczmy ten list gończy. Co to jest i za kim to wystawione? Tu chyba coś jest? Zapiski. To najpierw zapiski, ale to przeczytam wam skrócę, o co tam chodziło. Okej, historia opowiada o tym, jak ten cały Wiedźmin znalazł się na wyspie, dostał zlecenie zapolowania na syrenę, po czym umówił się ze zleceniodawcą w karczmie, gdzie też przekazał syrenę, dostał nagrodę, wszyscy z radości zaczęli pić, no a sam Wiedźmin też przepił połowę pieniędzy, a drugą połowę przegrał z karczmarzem w gwinta. Jako że nie miał czego później postawić, postawił właśnie schemat szkoły niedźwiedzia, go też tam przerżnął, no i ogólnie w taki sposób ten schemat znalazł się w tamtym miejscu. Bardziej zastanawia mnie list gończy wystawiony za nim. Ogłaszamy wszemi wobec, że Wiedźmin zwany Gerdem dopuścił się zbrodni przeciw książęcej tiarze, a więc znieważenia książęcego majestatu, czynnego oporu wobec straży książęcej, kolaboracji z uzurpatorem i innych występków przynoszących szkodę poddanym książęcej tiary. Osoba udzielająca mu schronienia będzie uznana za winną współudziału w przestępstwach. Obowiązkiem każdego poddanego książęcej tiary jest zapewnienie organom ścigania, które starają się ująć bandytę, wszelkiej możliwej pomocy. Za wydanie Gerda Wiedźmina, żywego lub martwego, wyznaczymy niniejszą nagrodę w wysokości 300 denarów łukomorskich w imieniu i tak dalej, i tak dalej. Taka, o, a myślałem, że misja to tylko poszukiwanie rynsztunku. No tyle.
Myślałem, że jakoś ciekawie będzie w tej chacie, no ale przynajmniej kolejny schemat jest nasz. Zawołajmy płotkę, no właśnie, czy ona nam się nie roztyła przez ten dobry miesiąc nic nie robienia, trzeba ją trochę rozruszać przed dodatkiem i w ogóle trochę też nauczyć się tu galopować, bo kto wie, a nuż będą jakoś naszą biedną płotkę nadwyrężać w kolejnych misjach. Daleko nie ma, więc przejdziemy się razem, tym bardziej, że pogoda zacna. Jest znów co podziwiać, jest znów, no tak przyjemnie wrócić do Wiedźmina. O, z takiej góry. No pięknie. O, myślałem, że jakiś skrót obierzemy, ale nie do końca. Nie wiem, skoczymy do tablicy ogłoszeń. Widziałem tam jakieś zadanie. O właśnie, wieś. Które być może wykonamy najpierw, a tablica najwyżej zostanie nam na następny odcinek, jeżeli by się okazało, że będzie to trochę trwało.
Odpocznij.
Chciałem powiedzieć, że nie kojarzę tego miejsca i raczej nie mam prawa go kojarzyć, bo dopiero odkryliśmy tablicę ogłoszeń czy sam znacznik. Tylko skąd my to zadanie tutaj mamy?
Co to za dziwadło?
O, ty już nas kiedyś nie chciałeś oszukać?
Witaj znowu. Widzisz? Wcale nie chciałem cię oszukać. Proszę, to twoje pieniądze.
Masz szczęście, bo nie jestem znany z wyrozumiałości. Tak czy inaczej radziłbym ci znaleźć sobie inne zajęcie.
No i miło, odzyskaliśmy nasze
Może na statek chce się zaciągnąć. Ty to chyba nie tutejszy, co?
pieniądze. Chyba nie, chyba już mnie powinieneś poznać. No dobra.
Boli, strasznie boli, jakby mnie co rozrywało od środka.
Albo się
Trzeba do druidów pójść.
pewnie się śliwek najadłaś.
Powiedzieli, że zioła już nic nie wskórają, że już tylko modlitwa zostaje.
No dobra. Ostrzeżenie, tu pierwsza wyprawa. Niestety chyba nie ma żadnych misji. Zobaczę szybko. Pierwsza wyprawa. Młodzieńcom, którzy wypływają tej wiosny na pierwszą wyprawę, przypomina się, co następuje. Kto tarczę swą porzuci, zostanie tarczą tą zatłuczony na śmierć. Kto z pola bitwy ucieknie, ten z kamieniem u szyi do morza wrzucony zostanie. Kto na wyprawie nie zabije choć jednego wroga, ten po powrocie brodę i wąsa zgolić musi. Też wąs. Okej, wyprawa na wieloryby, przydomek tu. O, jest zlecenie na smoka. Słuchajcie ludzie, w okolicy zaląkł się najprawdziwszy smok, niby żywcem wyjęty z pieśni skaldów. Długi jest na 50 stóp, szeroki na 100, a ogniem zieje na 20 albo może i więcej. Ciężko dokładnie rzec, jako że nikt, kto z bliska go widział, ujść z życiem nie zdołał. Wierzę jednak, że wśród synów Skellige znajdzie się śmiałek, który od złego nas obroni i smoka zasiecze. W zamian nie tylko dostanie nagrodę, ale zyska też prawo do złota, które, jak wie każdy głupi, bestie te moszczą swe plugawe leża. No okej, to przyjmiemy zlecenie na smoka. Widzę, że pozostałe notatki są szybkie, krótkie, więc może też i je przeczytam. Ostrzeżenie! Jak znajdę tego, który po lesie wnyki rozstawia, flaki mu wypruję wokół szyi owinę i na drzewie powieszę. Za pomocą pułapek polują tylko tchórze i lenie niegodni Fyresdal.
Jeśli nie masz sprytu, by wytropić w lesie dzika, odwagi, by stanąć z nim oko w oko i siły, by go zabić, wtedy nie zasługujesz na to, by jeść jego mięso i skórę nosić. Otóż to. Bardzo ciekawe są te informacje, lubię się przy nich tak zatrzymać. W podzięce Bogom, mój syn Knut powrócił z wyprawy, chociaż wszyscy mówili, że poległ w Nilfgaardzie śmiercią bohatera. To ja wybłagałem jego życie u bogów, zanosząc modły dzień i noc. I wrócił. Pragnę podziękować Bogom, ślubuję nie jeść i nie pić przez 2 tygodnie. Okej. Nie wiem, jak to wyjdzie, ale niech i tak będzie. Wyprawa na wieloryby. Z północy spływają płetwale. W przyszłym tygodniu u brzegów Skellige pojawią się pierwsze sztuki. Kto harpunem posługiwać się potrafi, sztormów się nie boi i chce zaznać prawdziwej przygody, niechaj rozmawia z Haglundem. Niestety to nie jest żadne zlecenie. Zresztą co to za przeciwnik wieloryb? Przydomek Skottgarda. Młody Skottgard trafił wczoraj na polowaniu łanię z odległości 100 stóp z taką siłą, że strzała weszła w bok aż po lotkę. Zabiła łanię na miejscu. Za ten niezwykły czyn Rada Starszych Wsi Fyresdal nadaje mu przydomek Czerwona Strzała. Bierzemy. Okej, ale gdzieś powinno być zlecenie. O właśnie, na smoka.
A nie mówiłem? Nie ma na wyspach takiego, co by ci mógł podskoczyć.
Modliłam się, jak kiarem nie zostawił.
Przynajmniej coś blisko nas.
Matka była chora.
Okej, te drzwi nie, chyba te drzwi, a w sumie to ten gość raczej.
O, Wiedźmin! Przychodzicie w sprawie smoka, co?
Na to wygląda, bywaj.
Powiedz coś o tym smoku. Jak wygląda na przykład.
A wy nie wiecie? To co z was za zabójca potworów? No, łuski ma, skrzydła, pazury, smok jak smok. Nie ma co tu gadać, tylko ubić go trzeba, zanim będzie więcej trupów.
A skąd wiesz, że to nie wiwerna na przykład?
Wiedźmini nie mają w zwyczaju zabijać smoków, ale przyjrzę się tej sprawie. Mówiłeś coś o ofiarach, zgadza się?
Dwóch braci, Askel i Nilas, poszli na polowanie i sami skończyli jako zwierzyna. Takie mieli paskudne rany, że nawet mnie się słabo zrobiło, jak ich przynieśli, a nie jedno widziałem. Byłem na 32 wyprawach, od Powis po góry.
To na pewno bardzo ciekawe, ale w tej chwili bardziej interesują mnie te rany. Mógłbyś je opisać?
A sami sobie obejrzyjcie. Rodzina dopiero szykuje chłopakom pochówek. Leżą jeszcze w domu na północnym skraju wioski. Tylko obchodźcie się z ciałami z szacunkiem, jak tradycja nakazuje.
Okej, nie ucz ojca, jak się dzieci robi, jeżeli chodzi o tradycję. Dobra, czyli tu. Pogadajmy z nimi. Nic mi to nie mówi, ale trochę rozszarpani są rzeczywiście.
O, proszę, kolejny przyszedł obejrzeć ofiary smoka. Może powinnam zacząć pobierać opłaty?
Może, ale ja bym nie zapłacił. Widuję dość trupów przy pracy.
Jestem Wiedźminem. Przyszedłem tu, bo wziąłem zlecenie na tego waszego smoka.
Wybaczcie, nie wiedziałam. Jak mogę wam pomóc?
Gdzie znaleziono? Chcę obejrzeć. Obejrzymy za moment.
Gdzie znaleziono ciała?
Na polanie za rzeką. Chłopcy lubili to miejsce od dziecka. Chodzili tam łapać zające.
Okej.
Wiem, że to nie jest dla ciebie łatwe, ale muszę obejrzeć ich rany.
Przynajmniej spytałeś mnie o zgodę. Nie to, co inni. Jeśli to ma ci pomóc w ubiciu bestii... Dobrze, niech będzie.
To wszystko. Dziękuję za pomoc i obiecuję, że ich pomszczę.
Okej, zlecenie zaktualizowane. Zbadaj.
Ślady pazurów, zębów, ale nie ma obrażeń od ognia. Ciekawe.
Okej. W sumie stosunkowo blisko ten smok, teoretycznie przynajmniej smok się gdzieś tutaj kręci.
Lubisz kiszone śledzie? Bo ja nienawidzę.
No nie taka spokojna. Szkoda tylko, że jakoś tak późno, nie późno, po prostu góra nam chyba zasłoniła słońce i dlatego jest stosunkowo ciemno. Okej, pierwszy dowód tutaj. To widzę, nie tylko na ludzi to coś poluje.
Jakiś mizerny ten smok. Nawet krowy z pola nie uniósł, tylko poszarpał i zostawił.
A może to jakiś przerośnięty zając będzie, czy na co oni tam polowali.
Ślady krowiej krwi. Może poprowadzą mnie do leża.
Okej. No właśnie, przyda się nam trochę poćwiczyć nasze tu zdolności detektywistyczne. Również przed kontynuacją przygody. Swoją drogą chyba mamy dzisiaj jubileuszowy 100. odcinek. <laughs> Może warto było zostawić ten motyw na dodatek. No ale dobra. Jak już gramy, to gramy.
Pogruchotane kości. Spadł z wysoka. Gniazdo. Widłogona zdaje się, ale puste. Nie ma na co czekać, muszę wykombinować jakąś przynętę.
Okej, czyli tak, wracamy z powrotem do wioski. Przydałaby się teraz właśnie, brakuje mi tej szybkonośności z Sunset Overdrive, gdzie w każdym miejscu mogliśmy się przenieść do naszych znaczników. To jednak było tam wygodne, trzeba przyznać, a teraz takie bieganie, to tu, to tam, trochę może potrwać. Jakiś skrót może, a nie.
Wojowie z Ramsey.
Gigant gigantem, ale co z czarmeliną?
Z mieczami na mężczyzn i powrozami na kobiety.
Ktoś tu chyba się konkretnie zabudował, ale udało nam się znaleźć skrót. Co prawda przepłaciliśmy go prawie życiem, ale jesteśmy na miejscu.
No to pomożecie ze smokiem czy nie?
A pomożemy.
Znalazłem gniazdo waszego smoka, ale żeby go ubić, potrzebuję przynęty. Owcy na przykład.
A, rozumiem. Siarką ją wypchacie, co?
Kolejny szewczyk się znalazł. Nie, obędzie się bez siarki. Po prostu owca, bez dodatków.
Dobrze, dam wam taką jedną. Trochę parchata, ale się nada. Wiecie, co trzeba zrobić, żeby owca szła gdzie chcecie? Musicie ją zaganiać jak pies pasterski. Jak wy z lewej, to ona na prawo, a jak z prawej, to...
Ona na lewo. Skoro pies to rozgryzł, to i ja sobie poradzę.
Oby, oby.
Jak się woła owce? Taś, taś, cip, cip. Ej, baranie, chodź, idziemy polować na widłogona.
Nim jednak ruszymy na dobre, ty owco, nie uciekaj, bo ja
I owca! Ruchy, ruchy, owca!
muszę się zdrzemnąć trochę na kolanach. I lecimy, czyli ja z prawej, tak? To teraz, o, ty, nie do wioski. Nie tak to miało wyglądać. Nie utop się. A może dzwoneczek? A nie, to na kozę był dzwoneczek. Na księżniczkę. No, biegiem. <laughs> Tak, chyba ją po prostu przesuniemy. To nie jest łatwe zadanie, tym bardziej, że... Kurczę, owco, no, tam w tym kierunku. No, teraz tam. No już niedaleko. To też ten widłogon nie może podlecieć bliżej wioski. No, gdzieś ty wracasz? No nie miałeś biegać w tym kierunku, co ja idę. O. Dobrze, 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 tylko znów się nie utop. A, tutaj wody po kostki. No i pięknie, tak możemy jakoś spróbować współpracować. Biegnie prosto tam, gdzie miała trafić. Rzeczywiście, jak pies daje radę, to i my jesteśmy... O, w stanie, bo cię przepchnę. Nie, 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 nawet nie myśl o powrocie. Tu czeka cię lepsze życie. Okej, rzeczywiście smok niby, przynajmniej tak oznaczone. O. Dziadu, masz tutaj. No coś marny niby. Rzeczywiście chyba stosunkowo marne. Może cię przypalę trochę, chociaż ogień na smoka to chyba nie najlepszy pomysł, tak sobie teraz myślę. Dobra. Nawet się bronić specjalnie nie trzeba, tak przynajmniej mi się wydaje. I co, po robocie? Chyba tak. Jakąś na...
Zginęłaś w słusznej sprawie, owco. Niech ci ziemia lekką będzie.
Jest. No trochę tego zebraliśmy, jeszcze trofeum doszło.
Nie kłamali, trzeba przyznać, ale gdzieś tutaj miały nagrody się kryć w tym czymś, więc jeszcze zobaczę, czy czasem nie trzyma złota. Tak na szybko. To nie wygląda na takie coś, żeby tu miało być jakieś wejście z którejkolwiek strony. No okej, czyli ja w tym momencie przyjmę tu pozycję medytacyjną i widzimy się już u naszego zleceniodawcy. Okej, no to pogadajmy o smoku.
No to pomożecie ze smokiem czy nie?
Rozwiązałem wasz problem.
I co, tyle? Opowiedzcie coś więcej. Smok ział ogniem? Jadem strzykał?
Taki miał złote łuski. To był widłogon, nie smok. A w sumie lubi bajki, to niech ma.
Tak, i złote łuski miał, a dym mu buchał z pyska niby z komina.
Wszystko jak w pieśniach skaldów. Zasłużyliście na swoją nagrodę.
I rękę księżniczki, ale zadowolę się pieniędzmi.
Okej, i tym pozytywnym akcentem kończymy ten odcinek. Z tego co widziałem, jeszcze chyba na Skellige czekają nas dwie wioski albo trzy, w których być może kryją się zadania, a być może tylko ciekawe opowieści, czyli przypuszczam, że w następnym odcinku wyczyścimy Skellige do czysta i wracamy do Novigradu, a tymczasem dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że gramy razem, grał z wami Corle, trzymajcie się, hej!